Druga część.
Tak, bo ten film byłby trochę za długi. No, byłby długi.
No, my mamy chyba na dwa części.
Tak, tarasik zrobię taki nam na balkonie, więc muszę to zniszczyć.
Stasiu! Stasiu! Kurde, Stasiu znowu się. Stasiu! O, jesteś tam, siedzisz sobie. Siedzisz grzeczny, Stasiu. Grzeczny, Stasiu, grzeczny. Makarena, a! Super! Woo! Woo!
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Zespawnowałam się.
No to teraz
O nie, czekaj, czekaj, czekaj. Postanowiliśmy, że tam jest to. I po prostu... I już. No i tepnę się po prostu do ciebie. Gdzie? Kto? Do Oskar czy Zuzia? Ojej, pan Stanisław. Pan Stasiu.
myślę, co ja chciałam. A, wiem, chciałam sikierkę.
Siadaj, no.
Bo robię tarasik.
No i tak. Nie wiem, co miałam tu opowiadać.
Jak się robiło to?
Co?
No to. Jak to się nazywa?
Beton? Co?
O, ognicho. A, czyli, a to są drewno? A może być jakieś inne drewno?
Nie, chyba nie. Musi być to. To jest jakiś... Nie, nie masz tu na pewno. To jest chyba dżungla. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, co to jest za drzewo. Patrz, tu masz te 64.
No wiem, ale to nie to.
No wiem, ale masz. Super, opuszczony dom.
No dobra, to ja pójdę na wyprawę i do was wracam.
No.
Dobra, więc jest już dzień i w końcu znalazłam to drewno.
No, ona była na cały dzień, znaczy minecraftowy dzień na wyprawie. No. I znalazła w końcu jakąś dżunglę. Nie wiem, gdzie ona nawet poszła, bo u nas tutaj blisko nie ma za bardzo dżungli, ale no postarała się i jakoś ma.
O. O nie.
Oj! Czekajcie. Dobra, Zuzia miała rozładowany ten... Co ty robisz?
Trochę tak ładniej. O.
No. Rozładowany pad, więc musiała go podłączyć. Oczywiście grałam na Xboxie, nie? Znaczy na PS4, bo jak inaczej. Nie wiem, myli mi się z Xbox PS4.
No bo ona miała kiedyś Xboxa, a ja mam...
Dobra. Mam nawet.
A, no to ma dalej Xboxa, a ja mam PS.
Dalej. Stasiu? A nie, dobra. To po co ja się martwię o Stasia? A, zrobiłaś już? Au.
Tak.
Dobra, i teraz układamy chyba w skrzynkach. W skrzynkach.
Może być.
Czemu one chodzą za sobą? Nie wnikam w to.
Bo one chcą wyjść.
Biedne kotki.
<laughs>
Dobra. Idę po moje rzeczy.
Dobra, więc tak, zrobimy tak skrzynki, że na przykład powiedzmy tu będzie jedzenie, tu będą jakieś takie mega ważne surowce, tu będą narzędzia i tak dalej.
Wow.
Bloki. To najpierw może jedzenie, więc zbieram wszędzie.
Wiem, że za chwilę to się zniszczy, ale no trudno. Bije się, bije się.
Ona pójdzie na wyprawę. Nie, tym razem nie ja.
No super.
Jeszcze Wam nagramy, jak przenosimy wszystkie nasze rzeczy, tak układamy. I jutro na kanale będzie kolejny odcinek.
No a jak z tego, no. No i kolejny odcinek.
Taki luźny z Minecrafta.
Nie wnikam w to. A i w ogóle węgiel mam. Co to jest? Węgiel drzewny XD. Dobra, nie wnikam w to. Mam przynieść te?
Co? No.
To się nie zniszczy?
Ja teraz... Nie. Ale musisz nie tym. Nie, nie, nie. Nie rób, bo to się zniszczy. Nie będzie.
Ja to mówię!
<laughs> Zamyśliłam się.
Jezu. Ślepota. Znaczy głuchota. <laughs> No i tak. I teraz właśnie wszystko wysadzamy. Ja to od razu tak zrobię, żeby nie było, że tutaj sadzimy. Tam bardziej zrobimy może.
Tu jest Amciu.
Ciuamciu.
Amciu, Amciu, Amciu. Nie wiem, nie wiem.
No, dawaj, o.
Nie wiem. O, tu będą... A, czyli tu będą różne bloki.
Też? O, dobra. Gadałem przez siebie, wiesz o tym.
Czemu?
No to znaczy, że gadasz ty i gadasz ja.
Aha. <laughs>
Jezu. Dobra, zabijemy zwierzątka. Przecież nie, chyba można tutaj wrócić, nie?
Nie pytajcie mnie, skąd ja to mam, po prostu robię...
Można wysadzić! <laughs>
Nie.
Coś mi nie pyka, ale okej. Nie, dobra, nie. Dla Stanisław.
Stryknęłaś się nogami.
Serio? Nie słyszałam.
No.
Dobra. Zajmiemy się bardziej filmem i tym, a nie jakimiś nogami.
<laughs>
Dobra, Stasiu gdzie będzie miał? Stasiu będzie miał tu. Stanisław, masz miejsce! No to jest mój kot, no. On jest taki zakręcony trochę. Bo on rozumie moją mowę.
Widać.
Naszą mowę. Chodź, Stanisław. O, widzicie, idzie. Chodź. Tu masz swoje miejsce. Czemu wyszłeś? Czy nie pasuje w swoim terrarium? <laughs> Stasiu, idź, no nie pasuje ci coś? Mam ci przenieść do tych kotów? Ty za piękny na te koty. <laughs> Aż miauczał, miauczką, miauczknął. Dobra, układamy.
No.
Układasz?
<laughs> No. <laughs>
Co ja robiłam tam? A nie, szkło do szkła, to, takie bloki do tego i tak właśnie.
Ha.
A tu jest wolne XD. A tu są ten. Wezmę jedzonko tu jest.
No to szkło wezmę. A masz jakieś szkło w ogóle?
A daj mi gdzie? Ja nie. Ale jest to różowe szkło. Szkło. Gdzie są narzędzia?
Narzędzia jeszcze nie ma.
Tu ma, na samym dole będą narzędzia.
No dobra. Tu jest Amciu. Dobra.
Dobra, to ja biorę narzędzia. Aha, ty nie.
Aha, ja biorę.
To weź niepotrzebne, takie niepotrzebne za bardzo rzeczy.
No dobra, no to ja ci tu rzucałam narzędzia, tak jakby.
Mhm.
Tarczę, no.
Tak, to też są narzędzia, takie coś też.
No. I takie bardziej niepotrzebne to spalimy w lawie. Znaczy, na przykład takie mięso tego to nam no, nie jest za bardzo potrzebne.
O, kość na psa możemy wziąć. Kość na psa możemy wziąć.
No.
Skąd ty masz tu strzały?
No z tych, nie, z szkieletorów.
Robiłaś se? Uj.
Dobra, to tutaj na przykład będzie dom, wtedy takie mega ważne rzeczy.
Dobra, no i tak.
Takie mega, no takie ważne. Po prostu ważne.
To takie niepotrzebne, tutaj będą takie niepotrzebne. To jest drewno. Mam pomysł.
Sorry za te dźwięki, odgłosy, ale to moi rodzice gadają.
Tutaj też są płotki, Zuzia. Mogę mi mówić.
Aha.
Płotki są.
Jezu, ile mamy tego?
Czego?
Siodeł.
No. Serio, nie ma miejsca. Dobra, no, tu wezmę.
A na co? Na co?
Dobra, już.
Aha.
Układane.
No i tak to chyba skończymy na dziś.
No.
Jutro będziemy tutaj dół robić.
Tak.
Jutro.
O, mniej więcej...
Ogapi się na siebie.
Nie wiem, której się wstawim ogólnie.
Stoję.
Dzisiaj wstawim na pewno chyba tego vloga. Minecrafta. Ale nie wiem jutro, której mniej więcej wstawimy, bo będziemy nagrywać około godziny, nie wiem której, bo chyba weźmiemy sobie na moją działkę. Ogólnie telewizor i tak dalej.
Tego? No dobra, ale gdzie my będziemy nagrywać, jak wszyscy będą dookoła nas?
Nie, u góry będziemy sobie podłączymy.
A można?
No.
No dobra.
Mojego taty nie będzie.
No dobra, dobra. To
No, to my już kończymy.
Znaczy teraz?
Papa.
Czy za chwilę?
To za chwilę, to za chwilę.
Znaczy... <laughs> No bo ja jeszcze nie wołam, żeby... Nie wołam, żebyśmy skończyli. Nie wiem, co przepalić. Oko?
No. Dobra, tu są takie mega takie słabe rzeczy, takie...
No, patrzcie, jak ładnie wschodzi słońce. Super, przez twój domek nic nie widać. I przez te bambusy, które tu rosną, przepraszam. No idę spać. Idź spać.
O, czekaj.
Widzę cię, widzę cię.
Dyn, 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 dyn.
To nie niepotrzebne do niepotrzebnych rzeczy. Obok.
A gdzie żelazo? O, tu są potrzebne.
No.
To jest potrzebne. Dobra.
To nie.
Okej, i w sumie praktycznie wszystko mamy zrobione, tylko jeszcze kuchnię zrobimy.
Ale nie możemy dzisiaj, bo nie będziemy mieli odcinka na nic.
No dobra, no to ja tylko zbiorę bambu.
Ile to już trwa? 11 minut. No dobra, możemy zrobić. Tak do 16 musimy jakoś to szybko zrobić, nie?
No.
Bo mi się długo będzie wtedy ładować ten odcinek. Dobra. To ty idź na wyprawę i rób tak, zbieraj. Albo nie. Albo nie. Tu będzie białe, czy takie normalne, takie brukowe?
Nie wiem w sumie, wiesz?
Takie nadzwyczajne? O, takie?
Nie mam pojęcia.
Nie tu. Dobra, to będzie takie... To będzie 2 godziny zbierać. XD. Za tobą. Idą za tobą, bo one są twoje, idą za tobą, niech se idą. Wkurzają mnie tu.
Nie. A.
Denerwują, no.
Jezu, ile mam tych bambusów?
To zostawię chyba, nie?
Chodźcie, kotki.
To źle zabrzmiało, kotki.
I zrobię sobie Patyki. No. 54 patyków. No. No dobrze. Idę spalić to mięso. Od razu wam pokażę właśnie, gdzie spalamy takie rzeczy niepotrzebne i tak dalej.
Ale się teleportuję. No.
O, bambusik jeden. Można to jeść? Nie.
To są nasze wspólne rzeczy, więc jakby co nie ma moje, twoje.
Tak. Mhm.
Super, nie mam jedzenia znowu. Nie zjem tego. To jest zatrute. O, Co? Przecież ja to zebrałam. Dobra, nieważne.
XD.
Super, kilofem ten.
Obrazy biorę.
Aha, okej.
Na szczęście ja daleko nie mam.
A ja mam. Super.
Jakieś... O, nie.
Nie mogę sprintować, to będzie wolno, wolno, wolno.
Nie. Nie zwracaj się na to uwagi. Dobrze? No, dziękuję za uwagę.
Obrazy twoje?
Nie, na te odgłosy.
Ale nie, na obrazy te. Weź je, żeby usiadły, bo mnie denerwują.
Mi też.
No to weź, żeby usiadły, no.
Siad. Siad.
Shit, Jezu.
No co mam do kota powiedzieć? A co mam do kota powiedzieć?
Nie wiem. Waruj? <laughs>
No może być taki. Czekaj, jeszcze piec hutniczy.
No tu weź se ten.
Tu.
Tu co będzie? Tutaj będzie... A, tu jest moja, więc ty możesz sobie zrobić z tego, o, z tego. Tu nawet to chyba niepotrzebne ci z tego, o.
No nie. No nie. Tu piec hutniczy biorę sobie to i to oczywiście.
Powinnaś dać mi parę żelaza za to, że robię ci tym kotom.
No dam ci, no dam. No i suwa to tam.
<laughs> Suwato. <laughs> Jak ty chodzisz?
No znowu, ja ciągle tak łażę.
Może jak się zabije albo coś, nie wiem, do lawy wpadniesz. Nie wiem. Wcześniej to zadziałało, ale znowu coś nie pykło. A tu mój Stasiu. Ma zagrodę. <laughs> A tu?
A.
Tu chciałam dwie skrzynki.
Co? Z jedzeniem?
Możemy.
Nie.
No. A nie, poczekaj. Możemy z jedzeniem to ten wziąć. Au.
Bambusik.
A ja miałam tutaj, Jezu. Co ja robię tam?
It's not a baby, I'm your stand follow. Do you love? Paparazzi. Myślę, że już chyba skończymy na dzisiaj. Tak myślę. Tylko czekajcie, bo o, Oliwia jest przewodniczącą tego kanału. Więc no. Dobra, to damy. Tak. Dobra, to więc do następnego odcinka. Pa, pa!
Do jutra.